Oblade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry LEGO Harry Potter lata 1-4, a dokładnie z roku drugiego. Dzisiaj troszeczkę bardziej kobiecym akcentem, tak to nazwijmy, ponieważ połazimy sobie Hermioną. Tak, co by się nie nudzić w życiu. I pamiętam, że teraz powinniśmy zacząć gdzieś... Gdzie my zacznijmy? What? Przepraszam, my nie powinniśmy zacząć troszeczkę wcześniej? Znaczy później? Dobra, nieważne. Ała, żebym się uderzył palcami o biurko. Tak, pocałuj, żeby nie bolało. Zawsze działa. Ale dobra, tam gdzie mam iść, to już nie jest daleko. Gdzie to jest? Tutaj, tędy. Tylko pytanie, my jeszcze nie mamy Dena, Crabbe'a i Goyle'a. W ogóle to Harry mi się wpycha, jak ja Hermioną miałem grać. Widział, to takie niekulturalne. Prawie jak ja w realu. Gdzie mnie przeskakujesz? Którędy my mieliśmy iść? Nick. Aha. Nie wierzę. Wait a minute. Extras. Disguise. Miało być Carrot Wands. Jeszcze było Collect i to. Czy to się załączyło? Załączyło. Przynajmniej tak powinno być. Dobra, działczy. Ta gra się co chwila resetuje, ja nie wiem. O! Te, Jay-Z. A te tu? <gasps> Jaki fajny chwila. A może jakoś... Może go inaczej przebrać? O, drugi raper. Ty masz być raperem. Ninjo. Co? Ale lipa. Nie ma fajnych strojów. Czy to jest... Nie, to nie może być ten. To jest Malfoy. Mi się wydaje, że to jest ten. Jak było temu Collinsowi? Już zapomniałem, jak się nazywa. Ten, co latał za Harrym w tym. Z tym. Z aparatem. Nie przypomnę sobie. Zresztą, kto by się tym przejmował? Hermiona, rób książki. Gwiazdy, księżyc, eliksir, kapelusz. Zapamiętam. Łe!
Zły klawisz. Jeszcze raz. Gwiazdki, księżyc, eliksir, kapelusz. Co tu mamy dla mnie? Ból głowy, jak widać. To. Aha, mam szafkę. Co mogę z nią... Zostaw... Hermiona koteł! Tak, poproszę, chcę. Chcę, żeby Hermiona na zawsze została kotem. Co ja żebym mu zrobił? Czemu mnie kaczką rzucił? Stary. Pogrzmiło cię? No karę mu ją rozwaliłem, nie będzie we mnie rzucał. Hermiona, nie tym miałaś się bawić, tylko przyprawami. Które są eliksirami, ale to są przyprawy. Pamiętajcie. A z tym nic? Okej. Dobra, to jest dziwne. <gasps> Mam to do skaczania. <laughs> To lecimy na przepychatce. Hermiona jak każda kobieta w swoim żywiole. Przepraszam, to było szowinistyczne. Chcę tylko powiedzieć, że wcale nie jest mi z tego powodu przykro. Czy to ja mam skakać na książki? Nie. Mam skakać na te czerwone. Czy to mi da coś z tego Gryffindoru, czy nie? Tą tarczę. 5, 6, 7. No, skaczaj na to. <laughs> Traf sobie Hermiona. O, dziękować. 7. Zejdź na chwilę. Czy to mi robi też jakieś? Nie robi. To są tylko klocki. To spadać. Hermiona. No, dziękuję. Jak ona pięknie na tym... Majestatycznie prawie jak na jednorożcu. Znaczy nie, na jednorożcu jest mniej majestatycznie niż na przepychaczce do kibla. A, i dostałem, że to fioletowy klocek. Ja myślałem, że jakieś przedmioty fajne. Ojej, jej, jej. Dobra. Naprawiłem rurę. Idziemy dalej. Matko, to mnie nie przestanie bawić. Oj! Czemu ja do beczki wszedłem? <laughs> Co to robi? O, coś tam w środku chyba było, albo mi się wydaje.
Czy ja zrobię tutaj jakiś... Iść mnie z tym! Aha. Ej, nie, ej, oddajcie mi moją przepychaczkę. I to nie było w ogóle zaklęcie, tylko to był eliksir słodkiego snu, jeżeli dobrze pamiętam. Jak się opychają, żeby wam w wąsach nie zostały. A, sami weszli do schowka jeszcze, no dobra. Ej, gdzie mój ten? No, Hermiona. O. To miało tak być, a ja wracam po swoje rzeczy. Ja się na przepychaczkę. Chodź, idziemy razem <laughs> przez świat. Ja i moja przepychaczka. Chcę tylko powiedzieć, że to, co mówię, jest strasznie dziecinne, ale nie jest mi z tego powodu przykro. Ej! Pomocy! Dobra, zostawmy to, bo... Zostawmy na chwilę przepychaczkę, bo tu są klocki. A i to już? O, proszę. We wchłoń. Co? <gasps> Kwiatka żeś naprawił. I co z tym kwiatkiem? Co ja mogę zrobić z tym kwiatem? <gasps> Bo to jest kwiatek parkurowy. Oj! Prawie pykło. Jeszcze raz, parkour! Aj, nie da się na to tak parkurować, jakbym chciał. Oj, oj. Co tu? Co tu? Co tu? Co tu? Co tu? Nie mogę wejść. Co zrobi Mobilus? Jedno, no. Tam jest Hermiona, wyżej drugi. Jakbyś mogła. Jednak granie Hermioną nie było takim mądrym pomysłem. I tak musimy być rudym przez chwilę. Dawaj, szczura. Tu u góry jest... Oj, to tędy nie chcemy, my chcemy tu. A, myślałem, że weźmiemy w to. Wow, wow, wow. Ile tu klocków. Jak się szybko obłowić? Wystarczy przejść ten jeden poziom. I co to już? Latający Holender się skończył. Matko moja, 8 minut, a my nic nie zrobiliśmy. Dobra, już skakuję z powrotem na przepychaczkę i lecimy. Jak go jeszcze śmiesznie potrąciła.
Co tu mamy? Jakiś filmik, jakiś coś? Halo? Was ist dog? Mogę Hermioną, dziękuję. Rany, jak ale to źle wygląda. O, i ukradłem mu włosy. Jak do tego doszło? A bo to już jest... O szlak, to już jest poziom taki dosyć wyższy, jak widzę, bo tu... To jest fakt, że tu już mamy te. Hermiona, rzucaj zaklęcia, cokolwiek. Oj, coś jak zepsuliśmy. My psujemy te krany, jak widać. Hermiona, to nie przystoi. Przepraszam, ty byłaś tą mądrą. I tą, która nie jest wandalem. A i kibel zróbmy. Co mogę zrobić na kibelku? Nic. Mogę odkręcić... O! Aha. Możesz to zakręcić? Dzięki, Hermiona. O, chyba... A, dobra, padły już. Co tym zrobię? Poprzewracałem i jest Domino Day. To chyba mamy... A nie, to nie jest to, co mamy wrzucić do kociołka. To jest tu. O. Tu mamy coś do pociągnięcia dla Hagrida. No i kolejne żeśmy rozwalili. Ale z nas psuje jedne. A to co? A, tu mamy wisienki. Nie wiem, co wisienki robiły w... Nieistotne chyba. Bardzo nie chcę tego wiedzieć. Hermiona. O, noż. Czemu ona tak spada z tego namiętnie z pasją? Nie! A idźcie w ciul. Nie bawię się tak z wami. Jesteście głupi. I macie wszy. Łonowe. Tego nie zepsuję. A to mogę zepsuć? Co to? Mogę coś z tym zrobić? Mogę tutaj rudego. Tu nic. No tak bezowocnie tutaj. Może krany możemy popsuć? Nie da się bardziej popsuć kranów. Aha. To żeśmy zepsuli, ale z nas wandale. W tym kiblu trzeba zrobić totalne remonty, na przykład Szelągowskiej albo coś. Albo Kasia Dowbor też mogłaby przyjść. Ponaprawić tu parę rzeczy. O, bo tu można... Bo nie wiedziałem, że można drugi raz jeszcze zepsuć.
Nie to jak bardziej zepsuć coś, co już jest zepsute. Tym nic się nie chce zrobić. Dobra, to teraz mi powiedzcie, co zrobić z tymi tu. Brakuje nam jabłka. Tam nie przejdziemy. <clears throat> Tu już wszystko popsuliśmy, dobra. Może to trzeba tak. O i teraz nagle... Ta. Ła! Hermiona! Do jasnej, nieprzymuszonej anielki. Współpracuj. Ty bździągło jedna, wiem. Rudy, będziesz moim szczurem doświadczalnym. Rudy! Debilu lukrowany. Podejdź tu. O. Ładnie. Harry tu. I... Właź! Hermiona, podejdź. Harry tu. Nie! Potter! Idź, idź stąd. Idź być lujem gdzie indziej. O, tu, tu, sunąć się. Tak, Rudy tu. Nie, Rudy! Hermiona to nie wejdzie, bo jest kobietą, jak widać. Harry nie ma różdżki, jak widać. A nie. Jest! Poszło, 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 poszło. O rany. Ale to były problemy. Oj! Ale to chyba trzeba było w takim razie tak zrobić. Weźmy to. No. Ron. <clears throat> Aha, bo to było potrzebne, żeby kwiatka zrobić. To fajnie. Coś myśmy... Aha. Aha. Nie chcę wiedzieć, co tu się stało, że to jabłko im tak śmierdziało. Na pewno nie jest koniec w takim razie tego poziomu. No, Rudy. Hermiona? Klej. Na umór.
I? <laughs> Ale okej. Fajnie ich przebrało. Jeszcze pomachaj im ogonem i nie wiem. Ej, i gdzie mój kobiecy wątek szlak trafił? Zejdź mnie stąd. Aha. To mi nic nie daje. Tu mamy rybcie. Gdzie jest trzecia rybcia? Tu jest trzecia rybcia. No, nie to, tylko rybcie. I co z tego mamy? <gasps> Tam coś przypłynęło. Okej. Do tego, żebym się nie spodziewał. Ua, ale się grzebiłem przez TT. Rozumiem, tędy nie przejdę. You shall not pass. Kumam. To idź mnie ty stąd. Przejdę. Tak, wziąłem klocka. Teraz otwórzmy skrzynię. W skrzynce mamy trupa o czerwonych włosach? <clears throat> A nie, to jest jakaś... To jest flet na wunsza. A co mi to teraz dało, że mam flet na wunsza? Jak na dobrą sprawę? Nic. Ja, wunsz teraz przyjdzie tu. Ja w górę. O! Ideala. I co, serio to tylko po to mi było? Trzecie? Czwarte? A coś mi to jakoś pomoże w życiu? Nie wiem, puszczę radio? Też nic. Ha. Wait. A to tu? Może ja to pchnę? Nie pchnę. Nie skrzynkę miałeś rozwalić, tylko węża. A, wąż jest niewzruszony na moje ruchy. Dobra, a to jeszcze zostańmy prawdziwym tym czarodziejem. Jak dobrze pójdzie. Co my z nim możemy? <gasps> Idź mi pachołuj. Ja nie mogę go dalej pchnąć. No to won. Na cholerę żeś mi tu w takim razie stał. No. Zostaw tego ślizgona. Rób pochodnie.
Dobra, jeszcze dwie, trzy? Nie pamiętam, mam pamięć złotej rybki. A później wymyślimy w końcu, co tu trzeba zrobić. Kiedyś trzeba byłoby. Ciebie już zrobiliśmy. Ciebie nie zrobiliśmy, dobra. <clears throat> Też nie jesteśmy prawdziwym czarodziejem. A tak serio, co tu zrobić? O! Trochę mu się wpadło do wody chyba. Tędy dalej nie przejdziemy, dobra. Może ja coś z tym mam w ogóle zrobić? Nie, nic z tym. Na szkielety? Nie. No gdzieś tu musi być jakieś wyjaśnienie. To zacz i czemuż tak? A bo wąż coś ma w pysku. Teraz widzę. Musiałem go parę razy pierdyknąć. Aha, on mi dał. Tu jest więcej węży. Dobra. Tego. Bum, szakalaka. Nie? Dobra, trzeba ich tak w takim razie rozwalić. Od przodu. Byleby nie od tyłu. No, walaj. Dobra, poszło. I pewnie on nam zrobi wodę. W sensie, żeby sobie poszła. Bo jak nie, to ja już nie mam pomysłów. Dobra, zbroja rób. Pracuj, jak przystało na prawdziwą zbroję. <clears throat> Zresztą bardzo Snape nie mógł się tym zająć? Są jakieś pachoły? Do tego, że się z nami wysługiwać? Musieli gryfoni przyjść po to, żeby ślizgoni mogli wrócić do chałupy. Przecież to jest tak głupie. Uff, z jednego w drugie. O. Naprawiłem im. Wybijamy w takim razie. O. Ding, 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 ding. <clears throat> Oczy mu urwał. Aha. To jeszcze... Panie, tu trzeba odcinek powoli kończyć, a wy mi tu dajecie jeszcze nie wiadomo co. O! Spadnij, spadnij!
Spadnij! No nie chce mi spadnąć. Może ja bym go Wingardium Leviosą czy coś? A nie, tu coś jest w takim razie. Ja mu schody pewnie zrobię, nie? Nie, to nie są schody. Maźnąłem sobie obraz. Ej, serio, co mogę dla niego zrobić? Poza tym, że go walnąć. Wiem, immobilusem. To zawsze pomoże. Hello. Uj. Aha. Bo jak uderzałem zaklęciem, to się nie liczyło, rozumiem. Moje zaklęcia gorsze. Tak? Dobra, pogadamy sobie jeszcze, stary. Będziesz coś chciał. Dobra, jesteśmy prawdziwym czarodziejem, bierzmy się do roboty. Jak to zepsuć? Tego się nie da tak zepsuć. Ja wiem, co będzie potrzebne. Gdzie są mandragory? No, rybcia. Aha, ona sama. Dobra. Czacha wyszła. Mamy o... Aha, czyli daliśmy mu już brwi od razu. Bo wcześniej to pamiętam, że ma wpisane tylko oczy. Malfoy, stój! Haha, to nie jest to. No uciekajcie, bo Ron jest rudy. Ach, pająki. Nie lubię. No dobra, w takim razie zakończyliśmy odcinek. To by było w takim razie na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli chcecie, to możecie standardowo dać swoje łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje i co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa, prawda? Miał być dzisiaj odcinek feministyczny, miała być Hermiona. I okazuje się na koniec i co? I moje plany szlag trafił. Bo nie pomyślałem, że to będzie ta scena jeszcze. Ale cóż, w takim razie niech moc LEGO zawsze będzie z wami. Jesteśmy już w połowie drugiego roku, więc wkrótce pewnie go zakończymy. Ja żegnam cieplutko.